Życie pod dyktando innych osób, w dostosowaniu się, w ciągłym staraniu się o to, żeby gdzieś uzyskać jakąś aprobatę od innych i w związku z tym robimy to, co inni by chcieli dla nas i w nas widzieć, jest kosztowne. To jest duży rachunek, który się za to płaci w postaci braku zaufania do siebie, kiepskiego kontaktu z własnym ja, ze sobą, z własnymi potrzebami. W związku z tym nasze decyzje gdzieś są w oddaleniu od nas, a zatem już można tracić także poczucie własnej wartości, pewności siebie, albo po prostu sprawczości, czy też poczucia wolności. No a za tym oczywiście też nie pójdzie już wtedy radość. Radość i satysfakcja w codziennym życiu. Dlatego też naprawdę kwestią życia pod dyktando innych ludzi warto się zająć. I na szczęście jest, jest coś, co można zrobić. Ja, a ja tak naprawdę dzisiaj powiem Ci o dwóch rzeczach. Oczywiście tego jest więcej, ale dzisiaj, dzisiejsza lista, tak, te dwa punkty, ograniczone do dwóch punktów i tak jest sporo do zrobienia. Dlatego też w każdym z tych podpunktów zadam Ci pracę domową, pewne zadania, które pozwolą Ci przemienić tą teoretyczną wiedzę także w praktykę. No i co? Zaczynamy. Punkt numer jeden. Upewnij się, że pytasz siebie o zdanie. Pierwszą rzeczą, jaką warto przemyśleć, jeżeli chodzi o stop, zastopowanie życia pod dyktando innych ludzi, to jest to, gdzie nakierowujesz swoje radary. Bo być może jest tak, że bardzo dobrze wiesz, orientujesz się, wręcz jesteś ekspertem i ekspertką w dziedzinie gestów, co, co mało, mało, mikrogestów, tonu głosu, znaczenia słów, intencji, planów, tego, co ta osoba robi oraz analizy, dlaczego to robi, jakie ma tego podstawy. Być może to wszystko jest dla ciebie super znajome i przerobione, jeżeli chodzi o innych ludzi. Pod kątem ich zachowania, ich decyzji, ich przeszłości, ich przyszłości, tego, co robili, zro- zrobią i tak dalej i tak dalej. Wszystko jesteś w stanie jakby czytać innych ludzi jak z otwartej księgi. Ty znasz ich potrzeby, znasz ich um, odruchy, reakcje i tak dalej i tak dalej. I okej, dobra, to nie dzieje się z powietrza, nie przyszło z powietrza i oczywiście, że tak może być, że jesteś tak mocno wyczulona na to, ale zróbmy sobie ale, <laughs> zróbmy sobie tutaj przerwę. Jak bardzo, jak często kontaktujesz się ze sobą. Jak często swoje gesty rozumiesz? Jak często swoje reakcje rozumiesz? Czy na pewno te radary, które są tak mocno nastawione na innych, jesteś w stanie też przekręcić i skierować na siebie? Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że w tym momencie poznajesz swoje pobudki, swoje potrzeby i właściwie dopiero wtedy zaczniesz pytać siebie, okej, to ona mi mówi, żebym ja zrobiła to, a tamto, to oni robią to zwyczajowo w ten na ten sposób. Ale czy w ogóle zadaję sobie pytanie, czy zadałam sobie pytanie, co ja o tym sądzę? Jak ja to widzę? Czego ja potrzebuję? Jak ja bym to zrobiła, gdyby nikt na mnie nie patrzył i nikt nie stał obok? Co bym zrobiła w tej sytuacji? Czyli innymi słowy, to jest taka przerwa, to jest taki znak stopu, który mówisz, okej, ciągle naświetlam i patrzę, co inni robią, ale przychodzi ten moment zatrzymania i wtedy pytam siebie o zdanie. Bo już wszystkich wokoło dopytałam, wszystkich zdania znam, a czy znam swoje? Czy znam swoje zdanie? W związku z czym to jest jakby absolutny priorytet, dlatego że póki nie pytasz siebie w ogóle o zdanie, to jakim cudem masz się kierować niezależnie względem innych ludzi, ich opinii i masz żyć nie pod ich dyktando? Jeżeli ich zdanie i opinie i decyzje znasz, ale swoich w ogóle. Swoich nawet nie roztrząsasz, nawet nie przepracowujesz, nawet nie, nie opracowujesz i nie poznajesz. No więc żeby nie żyć pod dyktando innych ludzi, żeby stworzyć swoją własną przestrzeń i wolność decyzji, musimy złapać kontakt i to całkiem dobry, bliski, codzienny kontakt ze sobą. Czyli innymi słowy, dosłownie codziennie pytać siebie, a co ja o tym sądzę? Jak ja to widzę? Okej, mam taki odruch, że od razu biegnę za tym, co inni powiedzą i jak inni to widzą, ale się za chwilę, na chwilę się zatrzymam i w końcu zacznę sobie zadawać pytanie, co ja o tym sądzę? Jakie jest moje zdanie? Na samym początku to nie musi być tak daleko idące, jak zapytasz siebie o zdanie, wyjdzie ci, że na przykład masz to inne zdanie niż inni i zaczniesz już działać pod wpływem własnych opinii, własnych jakichś preferencji i potrzeb. To może być jeszcze troszeczkę za daleko, może na to trzeba jeszcze trochę czasu, ale zaczynasz je poznawać. Zaczynasz ze sobą przebywać, a nie tylko i wyłącznie siebie odtrącać gdzieś tam w ogóle na bok, a zwracać uwagę wielką ku innym ludziom. Więc to może zaczynać się malutkimi schodkami i metoda małych kroków to jest najlepsze podejście, jeżeli chodzi o wprowadzanie zmian.
Natomiast tutaj musimy się przytrzymać przy tym, co może ciebie ewentualnie blokować. Dlaczego tego do tej pory nie robisz? To nie jest twoja fanaberia, to nie jest zupełnie losowo, losowe, przypadkowe zachowanie, tylko najwidoczniej to spełnia jakąś funkcję. I bardzo możliwe, że to oddalanie się od siebie spełnia taką funkcję. Daj mi znać w komentarzu, jeżeli to gdzieś się sprawdza, obserwujesz u siebie i to ma sens. Spełnia taką funkcję, że oddala ciebie od widma ewentualnego konfliktu albo lęku przed odrzuceniem. No bo jeżeli zapytasz sama siebie o zdanie, co ja o tym sądzę, jak ja to widzę, czy ja faktycznie tak potrzebuję gdzieś tam wychodzić wieczorami albo przesiadywać gdzieś u kogoś przez wiele, wiele godzin. Może ja wolę krótkie spotkania, może ja wolę spotkania w bardziej kameralnym gronie i w kameralnych warunkach, w atmosferze cichej, a nie jakiejś głośnej imprezy. Jeżeli dojdziesz do, do siebie, trafisz do siebie, do swoich potrzeb, dojdziesz do takich wniosków i jeszcze miałbyś to powiedzieć komuś innemu, słuchaj, ja wolę się spotkać w kawiarni, a nie na dyskotece. Spotkajmy się w piątek, tam jest taka fajna jest kafejka. Możliwe, że ten pomysł zostanie odrzucony, zostanie może wyśmiany nawet, może w niewybredny sposób zostanie ci zwrócona uwaga, że co z tobą jest nie tak. To jest trudne. To jest trudne, w związku z czym wolimy czasami, wy-, wybieramy czasami życie pod dyktando innych osób, żeby tego trudu uniknąć. I oczywiście otwieramy w tym momencie kolejną, kolejne okno, kolejną przestrzeń. Wchodzimy do innego tematu, mianowicie właśnie radzenia sobie z lękiem przed odrzuceniem, radzenia sobie w sytuacjach konfliktowych, radzenia sobie w tematach takich jak granice, stawianie granic, no i znoszenia cieka- nieciekawych, często trudnych, bolesnych konsekwencji stawiania granic. I dlatego, żeby nie robić olbrzymiej dygresji, odsyłam Ciebie do innych filmów, zostawię je w komentarzu, ponieważ nie w komentarzu, no w przypiętym komentarzu i w opisie tego odcinka, dlatego że mm, tych filmów już było sporo. A propos i lęku przed odrzuceniem, i nadmiernym staraniem się o to, żeby wszyscy Ciebie polubili, i na temat tego, jak sobie poradzić w konfliktowych sytuacjach i w stawianiu granic. Więc to jest jakby temat do poszerzenia i będzie fajną kontynuacją tego punktu. Natomiast pracę domową, jaką chcę Ci zadać tym, um, tym jednym punktem, będzie spisywanie. Więc zainwestuj sobie w kartkę i w, i w ołówek i żeby to przemyślenie, żeby ta praca, żeby to zaprzestanie albo wyhamowanie życia pod dyktando innych ludzi faktycznie zamieniło się w pracę, a nie tylko takie, o no dobra, zastanowiłam się nad tym, a potem, a co tam na obiad, a gdzie tam idę na zakupy. Żeby to faktycznie było spowolnione, i przepracowane, to polecam Ci do tego pisanie. I w tej sytuacji, w której jesteś, może akurat jakaś sytuacja w pracy, może w rodzinie, może wśród znajomych, gdzieś masz w sobie taki odruch, żeby robić, no zgadzać się i starać się i dopasowywać się do innych. Zatrzymaj się. Weź ten, weź tą kartkę, weź ten ołówek i zapisz sobie pytania, ale co ja o tym sądzę? Znam ich opinię, ale co ja o tym sądzę? Usiądź z tą kartką i zapytaj siebie o zdanie. Gdzie są moje potrzeby? Jakie są moje potrzeby? Nawiąż z nimi bliższy kontakt. Jeżeli oczywiście jesteś w takim, w takiej rutynie, żeby siebie nie pytać o zdanie, to odpowiedzi wcale nie muszą przychodzić tak szybko, ale proponuję ci okazać sobie wiele cierpliwości, łagodności. One, one się zjawią. One się zjawią i wracaj, po prostu wracaj sobie do tej listy. Pytaj siebie, co ja o tym sądzę, jak to wygląda z mojej perspektywy, co ja bym powiedziała, gdybym tak mocno się nie przejmowała tym, co inni na to, co bym powiedziała, co we mnie siedzi. Daj temu głosu zaistnieć. Nawet jeżeli od razu nie będziesz przekształcać tego w działanie, to już gdzieś jest jakaś karteczka, na którym lepszy kontakt ze sobą jest już zostawiony na papierze i to już się dzieje. I to jest jedna rzecz do zrobienia. A druga rzecz do zrobienia, przypomnij sobie, i to też jeżeli opracujesz to na papierze, to będzie miało większy, um, większe znaczenie i będzie bardziej um, skuteczną pracą nad sobą. Przypomnij sobie, poszukaj wśród swoich wspomnień i w swojej przeszłości, przypomnij sobie momenty, kiedy zdecydowałaś lub zdecydowałeś się na to, żeby jednak nie zrobić czegoś pod dyktando innych, żeby jednak posłuchać się siebie i żeby faktycznie postąpić w wolny sposób i podjąć decyzję w zgodzie ze sobą. Przypomnij sobie takie momenty. To nie muszą być gigantyczne momenty, ale napisz dlaczego, jak to się zadziało, co ci pomogło, żeby to zrobić i z jakim efektem, z jakim skutkiem, jak się czułeś, czułaś po, co to dało, co to dało tobie i co się wtedy zadziało z kontaktem z ja, ze sobą. I to będzie bardzo, bardzo skuteczna praca domowa, o ile ją wykonasz. <laughs> Tak jak to w szkole bywa. O ile faktycznie usiądziesz i faktycznie weźmiesz ten papierek i ołówek i zaczniesz ją wykonywać, to to zadziała tylko wtedy, kiedy to faktycznie robimy. Dlatego cię do tego bardzo zachęcam.
Zwłaszcza jeżeli masz gdzieś jakieś problemy w tym temacie. Dobra, a przechodzimy do punktu drugiego. Ale nie, zanim przejdziemy do punktu drugiego, po pierwsze chciałam bardzo podziękować wszystkim osobom, które wspierają mnie poprzez różne platformy i te treści, które tutaj tworzę. Wielkie, wielkie dzięki, bardzo wam, Was doceniam, Waszą obecność. Natomiast jeżeli te filmy, ten film coś przynosi pomocnego i pożytecznego i zdrowego do Twojego życia i masz ochotę mnie wesprzeć w tym, co robię, są ku temu sposoby. Zostawię je w opisie tego odcinka i w przypiętym komentarzu. Z góry wielkie dzięki. No ale muszę też powiedzieć, że być może obejrzenie filmu to jest trochę za mało, bo temat jest duży. Życie pod dyktando innych ludzi to jest temat duży, to nie jest malutka kwestia, to nie jest drobnostka, więc być może to, co ci się przyda, to może rozmowa jeden na jeden online, to tak też jest w mojej ofercie. Zapraszam, jeżeli jest coś do omówienia. A przy okazji też powiem, że to, co oferuję, to także raz w tygodniu newsletter, w którym piszę o tym, jak dać sobie spokój. Jeżeli jest to temat, który gdzieś tam w tobie faktycznie rezonuje, że chciałbyś lub chciałabyś dać sobie spokój, zapraszam. A my przechodzimy do punktu drugiego. Nie czekaj na pozwolenie. Każde nasze zachowanie można traktować jako trening, czyli coś trenujemy, jeżeli, zwłaszcza jeżeli coś powtarzamy, nasze powtarzalne zachowania, reakcje, decyzje. No to są treningi. I teraz zauważ, co trenujesz w kontakcie z, z innymi ludźmi. Właściwie jaki mięsień wzmacniasz? Czy jest to właśnie mięsień życia pod dyktando ich, innych ludzi, czy życia pod tytułem to ja się dostosuję do innych, tylko po to, żeby uniknąć czegoś nieprzyjemnego? Czy może jest to trening, który, no tylko na marginesie powiem, że warto się zastanowić, jak wychodzisz na ten treningu, nie? Nawet jeżeli jest to, co trenujesz, to jest życie pod dyktando innych ludzi, jak na tym wychodzisz. Ale i także to życie pod dyktando innych ludzi nie musi zawsze wyglądać tak bardzo oczywiście, czy w oczywisty sposób, czyli um, że ktoś mówi, że idźmy na dyskotekę, bo ja chcę i ty po prostu idziesz i tyle. Ale czasami jest pewien inny, subtelniejszy sposób trenowania tego życia i wzmacniania niestety tego życia pod dyktando innych ludzi, mianowicie robienia czegoś, albo przynajmniej zaczynania. Ty zaczynasz coś robić, coś pokazujesz. Na przykład zaczniesz mówić o tym, że wolisz spotkania w mniejszym gronie i w bardziej kamer- kameralnych miejscach typu kafejki, ale nadal czekasz na pozwolenie. Czyli to nie jest, wiesz, ja wolę się spotkać w tej kawiarni. To nie jest, to, to nie jest deklaracja, to nie jest odsłonięcie siebie, tylko to jest zawsze niekończące się pytanie. Czyli, a może byśmy wyszli tam a siam, a może byśmy zrobili coś innego niż ta dyskoteka, a może byś, co ty na to i tak dalej. Więc ciągle pytamy kogoś.
I to, co być może się za tym kryje, to nie jest, że my pytamy go o preferencje, ponieważ my znamy preferencje. Ta druga osoba już bardzo mocno zaznacza swoje, swoje preferencje. My nie musimy o to pytać. Natomiast więc o co pytamy? No to, o, o co pytamy, to jest pozwolenie. My prosimy tą osobę, żeby ona zezwoliła na to, że my możemy się różnić, że my możemy mieć inne zdanie, że my możemy mieć inną perspektywę. I tutaj musimy się zatrzymać i to przemyśleć. Dlatego, że jeżeli pytasz, ciągle pytasz, właściwie za, tam, gdzie mia- mają być stwierdzenia, czyli ja wolę kawiarnię, ja się wolę spotkać w kawiarni, zostając przy tym samym przykładzie, to ty pytasz, a może byśmy wyszli, a co sądzisz na jakiś tam temat? To znaczy, że generalnie rzecz biorąc oddajesz tej osobie, drugiej stronie oddajesz decyzję. To jest pytanie. I ona ma władzę w rękach. I ona, ta druga osoba powie okej albo nie okej. Zgadzam się, idziemy, albo nie zgadzam się, nie podoba mi się ten pomysł, idziemy tam, gdzie ja chcę. Czyli co ty robisz? No stawiasz siebie w roli odbiorcy tego, co inni zadecydują. Czyli wracamy do punktu wyjścia. Wracamy do mm, życia pod dyktando innych ludzi. I znowu, warto sobie zdać z tego sprawę, czy przypadkiem nie czekasz na taki stempelek, że ktoś ci podstempluje, że możesz, że masz prawo lubić kawiarnię i wole, wolić kawiarnię niż yy, dyskoteki. Ale i, czyli czekasz na jego pozwolenie, czekasz na czyjeś ze-, zezwolenie, ale i także dotykamy tutaj głębszej kwestii. No i tą głębszą kwestią jest poniekąd też to, co w pierwszym punkcie, czyli te blokady, które może, mogą ci uniemożliwiać to, to będą, to będzie ten lęk przed odrzuceniem, to będzie ten lęk przed konfrontacją, ale tutaj dotykamy jeszcze jednej kwestii, czyli umiejętności stawiania granic, mianowicie oddzielenia tego, co moje, a co twoje. Czyli jeżeli dajemy drugiej stronie prawo do wyjaśnienia, do określenia swoich preferencji, swoich jakichś zdania, perspektywy, to równocześnie dajmy sobie to prawo także. Daj sobie też to prawo, że ty też możesz powiedzieć, co wolisz, co nie. I to jest zaznaczanie granicy. Tak? Jesteśmy przyjaciółmi, jesteśmy rodziną, jesteśmy znajomymi, jesteśmy ze sobą, nie zrywamy tutaj nic, ale się różnimy. Nie jesteśmy jednością, jesteśmy dwiema jednostkami, które się mają prawo od siebie różnić i mieć inne preferencje. I więc jest między nami pewna granica.
I to może być ta blokada, więc znowu ponownie, tak jak przy punkcie pierwszym, odeślę Ciebie do, żeby nie robić gigantycznej dygresji, odeślę Ciebie do filmów, w których mówiłam o tym, jak zacząć, kiedy nigdy w życiu nie sięgałeś po stawianie granic, co się liczy, na co zwrócić uwagę, jak to robić. Więc tego jest mnóstwo na tym kanale, więc jest z czego czerpać i to będzie fajna taka kontynuacja tematu. Praca domowa dla Ciebie do zadania, zadanie do wykonania, to jest pytanie. Znowu, z kajecikiem i ołówkiem będzie Ci lżej i bardziej skutecznie. Nie spodziewaj się, że jeżeli tylko i wyłącznie przemielisz przez pięć sekund, może piętnaście sekund to w głowie, to temat się rozwiąże. Takich cudów nie ma. Także poświęć sobie troszeczkę i czasu, i przestrzeni na kartce, żeby odpowiedzieć na to pytanie. Czego ja chcę, czego ja potrzebuję, nawet jeśli to się komuś innemu nie podoba. Nawet jeśli ktoś inny ma inne zdanie. Czy w ogóle daję sobie prawo do tego, żeby się różnić, żeby uważać, sądzić i być przy tym, nie ustępować przy jakichś poglądach na przykład, czy potrzebach, nawet jeśli one są inne niż tej drugiej strony. I to jest pierwsza rzecz. A druga jest taka, że robisz sobie ćwiczenia, ćwiczenie, taki trening a propos właśnie trenowania, żeby wyznaczać sobie jakieś cele. Pamiętaj, zaczynaj od małych, prawda? Nie rzucamy się od razu na głęboką wodę. Najpierw wchodzimy do brodzika i zanurzamy jeden palec u stopy. Wyznaczaj sobie takie cele, które od początku do końca realizujesz samodzielnie, nie pytając kogo, komu, kogokolwiek właściwie o zdanie. Nie prosząc o pozwolenie, nie oddając tej władzy decyzyjnej i sprawczości w inne ręce, tylko trzymając je we własnych. Od malutkich jakichś kroczków po coraz większe oczywiście budujemy i tyle. Tak? To ma się zaczynać i kończyć na tobie i ta decyzyjność jest tylko i wyłącznie w obrębie ciebie. W ten sposób ćwiczysz mięsień, który pozwala ci zerwać z życiem pod dyktando innych ludzi. Na koniec chcę nadmienić, że życie z innymi ludźmi czasami od nas wymaga kompromisów. To, o czym powiedziałam w tych dwóch punktach, nie oznacza, że ojej, to ja teraz będę takim jakby pustelnikiem, który bez względu na to, co, gdzie, kiedy się dzieje dookoła mnie, to będę tylko i wyłącznie podejmować decyzje, które odpowiadają mi i ze mnie wypływają. No oczywiście nie sprowadzajmy tego do skrajności. Nie chodzi o to. Też nie chodzi o to, żeby zupełnie siebie zatracić, o czym był ten film. Gdzieś jest jakiś złoty środek i właśnie do tego środka, a nie na biegunach dążymy.
Bo gdzieś po środku żyje się spokojniej i lepiej, bardziej zrównoważony sposób. I do tego służy ten film. Daj mi znać w komentarzu, który z punktów bierzesz na wynos i który bierzesz do siebie i dlaczego. Każdy komentarz, każde kliknięcie, subskrypcja, cokolwiek, jakiekolwiek tutaj działania są wsparciem mnie oraz tych treści, które robię tego kanału, rozwoju tego, pozwalają na rozwój tego kanału. Za co Ci z góry wielkie, wielkie dzięki przesyłam, podobnie jak wszystkim osobom wspierającym mnie poprzez inne platformy. Dzięki, bardzo doceniam i widzimy się następnym razem.